Zestaw helikopterowy na ledcorze. Jak zamontować, jak zmontować zestaw helikopterowy na ledcorze. Ledcor to taka plecionka, w którą wpleciono dodatkowo ołów. I dzięki temu bardzo szybko opada ona na dno, bardzo szybko się na tym dnie maskuje. Karpie tutaj tego elementu naszego zestawu zupełnie nie widzą, nie czują, nie obijają się o niego, nie potrącają go w łowisku. Dlatego bardzo wielu karpiarzy bardzo sobie ledcor ceni i właściwie nawet nie używa rurki antysplątaniowej, tylko za każdym razem w różnych warunkach, nawet takich, które do ledcora nie są przystosowane, nawet w takich warunkach karpiarze ten ledcor stosują. Ale dosyć o ledcorze, bo to nie o nim dzisiaj mowa. Mowa o zbudowaniu zestawu helikopterowego właśnie na ledcorze. Ja tutaj sobie wcześniej już przygotowałem i nałożyłem rureczkę igielitową na igłę karpiową, po to, żeby nie tracić czasu, bo to zajęcie troszeczkę trwa. I teraz dobrze, teraz zakładamy na zarobioną już gotową pętlę w ledcorze. Zakładamy naszą igłę. No sobie spadła. Założymy ją ponownie. Zablokuję. Ajeny. Chcę zrobić szybko, żeby nie było długo. To się buntuje i przeciąga. Zakładamy i teraz naciągamy tą rurkę na ledcor. To się wszystko da zrobić. To tylko tak wygląda, że jest to trudne i prawie niemożliwe, ale jest możliwe.
Tak wygląda zamontowana na ledkorze rurka silikonowa, plastikowa, która będzie służyła nam do zamontowania na niej zestawu helikopterowego. Teraz do końcówki tej rurki, do tej pętelki zakładamy agrafkę, na przykład taką agrafkę szybkozłączkę. Już wcześniej wspominałem, że bardzo lubię szybkozłączki, dlatego cały czas je tutaj polecam. No dobra. Tak wygląda taka agrafka szybkozłączka. To jest tego typu urządzenie. Ma ona specjalnie zagięty ten drucik taki końcowy, na który łatwo można sobie założyć dodatkowy krętlik, czy jakieś kółeczko, czy cokolwiek jest komu potrzebne. Przekładamy nasz ledkor, naszą pętelkę ledkora przez tą agrafkę. I teraz drugą końcówkę ledkora przekładamy przez tą pętlę, która jest tutaj na dole. Pewnie się to od razu za pierwszym razem nie uda. Ja, żeby się nie bawić, użyję specjalnego narzędzia, jakim jest igła do nawlekania kulek. Igłę tutaj potraktuję jako narzędzie bardzo uniwersalne w tych swoich pokazach filmowych. Teraz zaciągamy to w ten sposób. O, jedno na drugie. Za chwilę zbliżę to. O, coś takiego ma nam się stworzyć. Przeciągamy to oczywiście. I w ten sposób mamy zamontowaną agrafkę na końcu naszego zestawu, na końcu naszego ledkora. Tak to wygląda. Prosta sprawa, bez żadnych komplikacji. Teraz z drugiej strony linki, od drugiej strony naszego ledkora zakładamy nasz helikopterowy, naszą osłonę helikopterową. Taką plastikową osłonę helikopterową, która ma wejść na tą agrafkę i ją po prostu osłonić, zablokować. Tak będzie.
Oczywiście możemy użyć do tego igły. Przewlekamy tą pętlę. Nakładamy i osłona helikopterowa wędruje już w swoje miejsce, zasłaniając nam, no powiedzmy do tego momentu, naszą agrafkę. Mamy więc już zamontowaną agrafkę na ledcorze i osłonę helikopterową. Mamy koralik na naszej igle do kulek, igle montażowej. I teraz przekładamy naszą igłę przez pętlę, zarobioną pętlę ledcora i naciągamy wszystko. Taka mała uwaga, dobrze jest przycisnąć koralik lekko do góry, tam w stronę tego naszego zagięcia na igle. Po prostu unieść go spod spodu do góry. Tak już mamy założony koralik na ledcora. Przesuwamy go teraz tutaj dalej w stronę naszej rurki igielitowej i koralik nakładamy na tę rurkę. Oczywiście nie będzie się chciał nałożyć, to normalne. Musimy znowu skorzystać z naszej igły, przełożyć ją przez rurkę igielitową i tę rurkę po prostu przebić w pewnym momencie. Ja za chwilę to pokażę na zbliżeniu. Teraz, żeby nie tracić czasu, o, coś takiego ma to wyglądać. Tak można sobie pomóc. Teraz możemy już nakładać koralik na rurkę. On pięknie tutaj wchodzi wtedy, w takim wypadku. Zaciągamy oczywiście wszystko ładnie, regulujemy, poprawiamy. I za chwilę założymy drugi koralik tą samą metodą, tym samym sposobem. Ale wcześniej, zanim założymy ten drugi koralik, musimy na naszej rurce zamontować krętlik. No dobra, niech tak będzie, że tutaj jest na dole. Oczywiście każdy sobie dokładnie tą sprawę indywidualnie już dopracuje. Krętlik z tym większym jednym oczkiem. Tak wygląda ten krętlik. Ja go tutaj pokażę. Ja wcześniej stosowałem przy pokazywaniu zestawu helikopterowego na rurce antysplątaniowej, tej miękkiej, stosowałem krętlik z szybko złączką. Tutaj zrobię troszkę inaczej. No z tym problemu nie będzie.
Tu nam się ładnie to wszystko zakłada. Teraz zrobię troszkę inaczej, za chwilę powiem, w czym rzecz. Następną czynnością już po założeniu krętlika to jest założenie kolejnego koralika. Drugi koralik zakładamy dokładnie tak samo jak pierwszy. Najpierw nakładamy go, oczywiście już był nałożony na ledkorze, teraz nałożyłem go na igłę. Tą igłę przybliżam do rurki silikonowej i tę rurkę tą igłą przebijam i łapię ją po prostu tą igłą. Teraz pamiętając o tym, żeby koralik był jak najbliżej zagięcia na igle, czyli podciągamy go tam mocno do góry, przeciągamy całość i za chwilę powinien on się dać po prostu założyć na rurkę igielitową. Tak już mam założony koralik na rurkę igielitową. Dzięki temu jest już prawie gotowy zestaw helikopterowy. Teraz pokażę troszkę inne rozwiązanie, takie alternatywne do tego, o którym mówiłem przy prezentacji zestawu helikopterowego na rurce antysplątaniowej, na tej miękkiej rurce antysplątaniowej. Tutaj przygotowałem przypon, który jest wyposażony w szybkozłączkę. I właśnie do tego przyponu z szybkozłączką, ten przypon z szybkozłączką montuję do tego krętlika, który przygotowałem wcześniej i który umocowałem na ledkorze. Tak to wygląda to mocowanie. Tak wygląda zestaw helikopterowy na ledkorze. Teraz wypada nam jeszcze zamontować ciężarek, a chociażby taki ciężarek maskujący na dnie. Takie ciężarki też są do nabycia w sklepach karpiowych. Tutaj ta nasza agrafka szybkozłączka, którą pokazywałem wcześniej, ma taki zadziorek. Na ten zadziorek po prostu zakładamy Zakładamy krętlik od ciężarka i mamy już gotowy zestaw helikopterowy na ledkorze. Tak on będzie pracował w czasie zarzucania. Warto jest przy nawet tego rodzaju zestawach przemontować, zorganizować ten zestaw, zmontować go w sposób taki bardziej bezpieczny, czyli to sztywne rozwiązanie, które jest tutaj zastosowane, czyli agrafka szybkozłączka z krętlikiem, można zamiast robić właśnie tak na sztywno, jak teraz to pokazałem, można to połączyć jakąś delikatniejszą żyłką, z tym, że trzeba uważać tutaj na to, że moce i obciążenia przy zarzutach dużymi ciężarkami są naprawdę bardzo duże. Po co ta zmiana tutaj, te łączenie jednego z drugim za pomocą żyłki? Ano po to, żeby zrobić zestaw bezpieczny, czyli taki, który po wejściu ciężarka w jakieś zawady, w jakieś zaczepy, po prostu łatwo się z tych zaczepów uwolni. Stracimy tylko ciężarek, nie stracimy zestawu i nie stracimy karpia, a przy okazji tego karpia nie skażemy na jakieś tam dłuższe cierpienie i dłuższe próby uwalniania się z zaczepu. Tak można to wszystko zrobić, tak można to zorganizować. Zestaw helikopterowy na ledkorze wygląda w ten sposób. Pokazałem, jak się go montuje. Można zrobić to w dużo prostszy sposób. Można po prostu cały zestaw helikopterowy kupić zmontowany już w sklepie gotowy, bo takie zestawy są dzisiaj w sprzedaży. Ja pokazałem to tym, którzy taki zestaw będą potrzebowali nagle zmontować po prostu nad wodą, nie mając wcześniej kupionego, przygotowanego zestawu helikopterowego. Tak montuje się ten zestaw dla tych, którzy będą ten zestaw musieli zmontować w ciągu kilku minut nad wodą, nie mając wcześniej takiego zestawu przygotowanego. To na razie tyle, jeśli chodzi o zestaw helikopterowy na ledkorze.